Proszę, to niech pani pójdzie do biblioteki, wypożyczy i sobie pani przeczyta.
Więc pytam o projekt, który już jest. Ale to nie, sam pan powiedział, że to nie jest pana projekt.
Albo jeżeli pani chce, to trzeba mnie poinformować, tak jak powiedziałem wcześniej w rozmowie. Ja pani przyniosę ten projekt i pani go sobie przejrzy, zapozna się pani z nim, przygotuje się pani do rozmowy.
Ja jestem przygotowana do rozmowy.
Pani nie jest przygotowana do rozmowy. Pani jest przygotowana na atak, proszę pani, i na jakieś...
Jestem. Ależ gdzie? Ja pana nie atakuję. Zadaję pytania, na które pan nie potrafi po prostu odpowiedzieć i pan mnie atakuje.
Ale odpowiadam pani. Na które pani pytanie nie odpowiedziałem?
Na przykład na pytanie dotyczące chociażby artykułu 20 z tej Konstytucji Prawa i Sprawiedliwości. Pan by się zgodził na taki zapis. Pan powiedział, że nie zna tego zapisu, więc nie może się wypowiedzieć.
Co ja bym zrobił?
Że pan by się nie zgodził na taki zapis.
Odpowiadam pani jasno i wyraźnie.
Dobrze, nieważne.
Jeżeli chce pani dowiedzieć się o pytaniach, które mi pani zadaje, odpowiedzi, ma pani udzielić się tak, proszę przekazać mi takie pytania, żebym mógł rzeczywiście je przemyśleć. To nie są sprawy na zasadzie takiej, czy pan, proszę pana, dzisiaj założy kurtkę skórzaną, czy sztruksową, tylko to są sprawy dotyczące najważniejszych zmian w państwie. Ja mogę mówić pani o swoich projektach i możemy o nich rozmawiać w szczegółach, a nie jestem przygotowany na to, by w tej chwili kontestować bądź afirmować czyjeś projekty.
Dobrze, rozumiem, tylko wyjaśnię, że
Nareszcie.
pytam o ten projekt, ponieważ ten projekt już fizycznie mamy. I Prawo i Sprawiedliwość, które najprawdopodobniej wygra te wybory, może ten projekt przeforsować. A pan jako osoba, która wejdzie do parlamentu, może pomóc w przeforsowaniu tego projektu. Więc dlatego pytam, czy pan by się na te zapisy zgodził. Stąd te pytania.
Proszę pani, odpowiadam pani, jeżeli będę miał czas i by zastanowić się nad konkretnymi zapisami, o które mnie pani w tej chwili pyta, to z przyjemnością odpowiem pani po przemyśleniu na te pytania.
Dobrze, na jakie ustępstwa
Natomiast zadawanie pytania w tej chwili o rzeczy istotne nagle i oczekiwanie odpowiedzi w sposób błyskawiczny, natychmiastowy, gdybym ja nawet w sposób błyskawiczny, natychmiastowy odpowiedział, to natychmiast państwo napiszecie, że sobie po prostu traktuje, lekceważy sobie tak ważne sprawy, bo wymyśla sobie przy poczekaniu na stoliku odpowiedzi, by zaspokoić ciekawość pani redaktor czarno na białym.
w takim razie pan byłby się w stanie zgodzić, żeby przeforsować swoje pomysły? Na przykład gdyby powstał jakiś wspólny projekt Konstytucji Prawa i Sprawiedliwości i pana, to co musiałoby się w tym projekcie znaleźć? Na co chciałby pan przede wszystkim przeforsować?
Przede wszystkim zmiana ordynacji wyborczej na większościową, oddzielenie władzy ustawodawczej od władzy wykonawczej i rzetelnej dyskusji nad wzmocnieniem instytucji prezydenta, rzeczowej dyskusji nad tym, czy ma być to system wzorowany na systemie amerykańskim, czy na systemie semiprezydenckim francuskim.
A czy gdyby Prawo i Sprawiedliwość właśnie chciało przeforsować jakieś swoje postulaty światopoglądowe, byłby się pan w stanie na nie zgodzić w zamian za wprowadzenie chociażby JOW-u?
Jeżeli byłyby sprzeczne z moim światopoglądem, na pewno nie. U mnie nie ma dyscypliny partyjnej, podobnie zresztą z osobami, które startują z list Kukiz 15. Światopoglądowo jesteśmy bardzo różni. Ja uważam zresztą, że priorytetem są sprawy nieświatopoglądowe, a sprawy dotyczące organizacji państwa. Nie światopoglądu. Właśnie dramat państwa polega na tym i słabości, przyczyną słabości Polski jest między innymi to, że odwraca się uwagę sprawami światopoglądowymi od spraw zasadniczych, od konstrukcji państwa.
A jakie uprawnienia chciałby pan w tej nowej konstytucji nadać prezydentowi? Czy on by miał znacznie większe uprawnienia niż teraz?
Odpowiedziałem przecież przed chwileczką pani na to pytanie. Pani nie słucha moich odpowiedzi. Powiedziałem pani, trzeba się zastanowić wspólnie z różnymi podmiotami, czy ma być to system amerykański prezydencki, czy semiprezydencki, czy coś pośredniego.
Tak, słuchałam.
Czy na przykład nie należy zrezygnować z weta kieszonkowego prezydenta amerykańskiego, a w zamian za to uposażyć go w możliwość rozpisania referendum bez zaciągnięcia opinii, bez konieczności zasięgania opinii od jakiegokolwiek innego organu władzy. Na przykład. To jest kwestia dyskusji, a nie mojego widzimisię.
No tak, ale pan ma jakiś pogląd na tą sprawę. Na przykład, czy, nie wiem, prezydent miałby uprawnienie, żeby rozwiązać Sejm? Pan uważa?
W sytuacjach szczególnych z całą pewnością, gdyby zaistniała sytuacja zagrożenia bezpieczeństwa państwa, na pewno tak.
A czy na...
Ale to jest, mówię, moje osobiste zdanie, to wymaga dyskusji. Ja nie jestem od pisania, ja nie jestem, proszę pani, satrapą. Jestem człowiekiem, który jest w pełni świadomy, że trwanie obecnego systemu, obecnej konstytucji prowadzi Polskę w przepaść. Jestem człowiekiem, który nie posiada żadnego interesu partykularnego, tylko z myślą o interesie obywatelskim, interesie państwa, idę doprowadzić do dyskusji nad zmianą konstytucji. Doprowadzić do tego, by najbliższy Sejm był konstytuantą. Nie ma gorszej, nie wyobrażam sobie gorszej konstytucji niż ta, która obecnie obowiązuje. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Ale nie jestem również od tego, by w szczegółach opowiadać pani o swoich wizjach państwa. Ja idę po to, by doprowadzić, by Polska przekształciła się z kraju partiokratycznego w kraj demokratyczny. Więc jeżeli przyszedłem w tej chwili i w tej chwili snułbym przed panią teorię swoje, jakiegoś swojego takiego bardzo ciasno sprecyzowanej wizji państwa, to ja się niczym nie różnię od tych, którzy mi na tym. To ma wynikać z dyskusji. I pani zauważy, że na moich listach są ludzie o bardzo różnym światopoglądzie. Od demokracji bezpośredniej po ruch narodowy. To są skrajne światopoglądy. A jednak łączy ich wspólnie idea naprawy Rzeczpospolitej Polskiej. Łączy ich świadomość, że obecny stan prawny państwa jest dramatyczny i prowadzi Polskę w przepaść. Nowa konstytucja ma być wynikiem dyskusji i konsensusu, a nie ma być narzucona czy to przez pana Kaczyńskiego, czy przez Kukiza, czy przez kogokolwiek innego.
Ja rozumiem, tylko ja bym chciała poznać konkrety tej nowej konstytucji. Co w niej będzie?
No
Co w niej będzie oprócz tego, że zastanowimy się...
przecież mówię pani o konkretach. Znaczy to jest dla pani mały konkret, zmiana ordynacji wyborczej na model większościowy 460 jednomandatowych okręgów wyborczych.
To tak, to oprócz tego chciałabym, oprócz tego, że będzie minimalne...
A czy proszę pani zniesienie progu frekwencyjnego przy referendum to nie jest dla pani też drobiazg?
Dobrze, ale ja pytałam o uprawnienia prezydenta i pan nie potrafi mi na nie odpowiedzieć.
Co jeszcze oprócz tego? A na przykład, jak nie potrafię odpowiedzieć?
Czy na przykład prezydent będzie miał prawo do wydania...
A przepraszam, dlaczego pani mi imputuje, że ja pani nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie? Odpowiadam pani jeszcze raz. Może pani, niech pani spróbuje myśleć. Dobrze? Przez chwilę. Niech pani zapomni, że pani ma napisane pytania i pani ma uzyskać taką odpowiedź, jaka będzie potrzebna do programu, tylko niech pani zacznie myśleć.
Dobrze, czy w takim razie pan, czy prezydent będzie miał prawo wydawania dekretów w tej konstytucji?
Nie, proszę pani, w tej formie, które jeżeli pani, co pani rozumie poprzez dekret, czy model konstytucji tam jest 35 roku, czy w jakiej formie i w jakich sytuacjach?
Ja pana pytam, co będzie w tej konstytucji.
Będzie miał w sytuacjach szczególnych, podobnie jak w tej chwili ma na przykład prezydent w sytuacjach szczególnych ma możliwość wydawania dekretu. Taką sytuacją szczególną jest na przykład stan wojny. Wie pani o tym, czy nie?
Wiem.
To dobrze.
To jeszcze zapytam o w takim razie referendum. Wiem, że progu nie będzie, a czy prezydent miałby samą możliwość zwoływania referendum?
Odpowiadałem również pani przed chwileczką na to pytanie. Pani mnie nie słucha. Powiedziałem pani, że jest sprawą dyskusyjną, do przedyskutowania. Czy podobnie jak w systemie amerykańskim, gdzie w ogóle prezydent w ogóle nie ma referendów, jeżeli chodzi o federację, są tylko referenda lokalne w Stanach, ale czy podobnie jak we Francji, że to jest pod dyskusję, czy podobnie jak we Francji prezydent może rozpisywać referendum bez zasięgania opinii innego organu władzy. Przecież rozmawialiśmy o tym. Mówię, że to jest kwestią dyskusji. To jest bardzo poważny instrument, który daje prezydentowi bardzo mocną władzę, o możliwość odwołania się bezpośrednio do narodu z pominięciem parlamentu, więc wymaga to dyskusji, a nie mojego widzimisię.
Dobrze, to ja chyba mam odpowiedź na wszystkie pytania, jak pan zaznaczył. Zrobimy ogrywkę, Piotrek?
Jeśli możemy minutkę jeszcze.
No, dlaczego pan się tak denerwował podczas tej rozmowy?
Ja? Niech pani spojrzy w lustro.
I pan cały czas na mnie krzyczał bezpodstawnie.
Czy ja krzyczałem w tej chwili? Mamy to wszystko nagrane też na naszej kamerze.
Dobrze.
Internauci stwierdzą, czy ja krzyczałem, czy nie.
Ale ja się nie zgadzam na upublicznienie mojego wizerunku.
Tak?
Pani jest osobą publiczną,
Nie
Pani jest osobą publiczną, proszę
dziennikarką.
jestem osobą publiczną.
pani. A kim pani jest?
Jutro będzie pani...
Wywiadowcą pani jest? Kim pani jest?
Więcej pani powiem, jutro będzie pani gwiazdą internetu.
Pod przykrywką, sekundę. Pod przykrywką pani działa?
Nie, nie, nie działam pod żadną przykrywką.
Pani jest dziennikarzem, nie może pani
Nie. Znaczy, pani
Pani
się nie zgodzić.
redaktor.
dziennikarzem, proszę pani, czy pani jest zleceniobiorcą?
Oczywiście, że jestem dziennikarzem. Nie.
Pani redaktor, umówmy się w ten sposób, że my chcielibyśmy tym razem zobaczyć, co państwo zrobią z tego materiału. Natomiast jeżeli nie, to my się będziemy musieli bronić, po prostu publikując to, co nagraliśmy.
Nie. Ten materiał będzie w internecie jeszcze dzisiaj.
Kochana pani redaktor, to pani odebrać. Dobrze. Dziękuję bardzo.
Jeszcze dzisiaj wieczorem.
Dziennikarz tylko zabiera, chyba że.
W ogóle jeszcze nie.